Cześć, witam Cię serdecznie. Następny odcinek będzie takim powigilijnym, czyli za tydzień. Wtedy będziemy już troszkę, troszkę grubsi, bogaci o nową bieliznę i o nowe super perfumy. I, i po, po spotkaniu z naszymi rodzinami. Być może ten czas, ten adwent też był dla Ciebie takim czasem trudnym. Może nie zrobiłeś nic, może nawet, yy, nawet się nie postarałeś o to. Myślisz teraz, że już za późno i, i za następ- na następny rok się postarasz. Nie potrzebujemy tygodnia czasu po to, żeby, żeby Bóg się narodził. I to od nas zależy i może być to chwilka. To jest jedna decyzja. Słuchaj teraz o gościu, który taką decyzję właśnie podjął. Teraz o szaleńcu, czyli o świętym Józefie. O facecie, dzięki któremu też przyszedł Pan Jezus na świat, bo jego trochę pomijamy, bo, bo jest Maryja oczywiście. To był gość, który, którego żona przed tym, jak, był, jak z nim była, przed ich nocy, przed, przed nocą poślubną, zaszła w ciążę. Gość, który przeżywał coś, co w naszej głowach, w naszej pale się nie mieści. Wybrał kobietę i kobieta zachodzi w ciążę. Nie wiadomo z kim. Ona twierdzi, że jest to, że jest to od Ducha Świętego, że miała widzenie. Jakbyś wte-, jakbym wtedy zareagował, gdyby się coś takiego stało? Przecież to nie jest przenośne. Tak się stało naprawdę. Gość miał naprawdę taką sytuację. I co, co ten facet robi wtedy? Może zrobić wszystko. Na pewno się wkurza. Jestem pewien tego, że święty Józef, jak się o tym dowiaduje, to wariuje. Po prostu świruje. Jest napisane, że był człowiekiem prawym. Nie dlatego, że, że się nie wkurzył, że nie rozwalił czegoś, bo na pewno, na pewno krzyczał. Kto wie, może, może w ogóle się rzucał i tak dalej. Co robi? Oddala, decyduje się oddalić Maryję po cichu. To znaczy nie robi halo, bo wtedy była kara śmierci za to, tylko mówi, wiesz co, okej, nie chcę z tobą być, ale nie będę z tego nic robił. Tobie też nie będę nic robił. Oddalę cię po cichu, tak żeby nikt cię nie skrzywdził. Wyobrażasz sobie to, taką sytuację? I dopiero wtedy przychodzi do niego anioł. To nie jest tak, że święty Józef, <laughs> święty Józef to jest gość, który, wiesz, zachodzi mu kobieta w ciążę, on się modli, Panie Jezu, co ja mam, co, co ja mam zrobić, nie? Być może to był moment spotkania z Bogiem, że być może wtedy go poznał tak naprawdę, nie? Bo chciał zrobić coś dobrego. Pomyśl nad tym, jakim wielkim szaleńcem on musiał być. Przychodzi później we śnie do niego anioł, wtedy, kiedy on postanawia od, właśnie pożegnać ją po cichu, czyli nie robić tego halo. I on mówi, spoko, to jest od Pana Boga, idź za tym. I on ma znowu teraz decyzję. To nie jest tak, że Bóg kieruje. Zobacz, jak bardzo Boże Narodzenie zależało od nas i dalej zależy od ciebie.
Być może przychodzi do ciebie i teraz przeżywasz taki moment, że przeżywasz moment, czy go wpuścić, czy nie, czy mu zaufać, czy nie. Do tego musisz być wariatem, musisz być szaleńcem, jak święty Józef. Ludzie na niego patrzyli i mieli bekę. Cały świat miał na pewno z tego bekę. Kto uwierzy w to, że kobieta zaszła w ciążę przez Ducha Świętego, czyli nikt jej nie dotknął? Kto w to uwierzy? Pan Jezus jest szaleńcem i oczekuje od nas szaleństwa. Spokojnie, to nie znaczy, że będziesz musiał robić takie rzeczy. Ale to znaczy, że będziesz musiał zrobić coś szalonego, bo z nim nie da się ro- nie robić szalonych rzeczy, dlatego że On jest szaleńcem. Od niego, od nas zależało Jego narodzenie na tym świecie. Dlatego do nas przyszedł. Dlatego nas tak bardzo pokochał. Jest tydzień do Wigilii. Być może jak, jak będziesz śpiewał kolędę, coś wyłapiesz, jakieś Słowo Boże, bo to też są Słowa Boże. Być może ktoś w życzeniach powie ci jakąś fajną rzecz. Chcę otworzyć ucho w tym roku po to, żeby może w jakiejś błahostce Bóg się narodził. Wszystkiego dobrego. Pozdro.